Mój ukochany synku, patrzę na ciebie i czuję dumę. Jesteś silny, odważny, mądry i pełen życia. Jesteś moim spełnionym marzeniem. Jesteś cudem, który przyszedł na ten świat z misją, misją bycia sobą. Zachwycam się tobą każdego dnia. Przyszedłeś na ten świat jako wolna, nieograniczona dusza. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by żyć w prawdzie, obfitości i w zgodzie ze sobą. Z każdym twoim krokiem widzę, jak kształtuje się mężczyzna, pełen siły, pasji, spokoju i zdecydowania. Masz pewność siebie, która wynika z twojego wnętrza, nie z potrzeby udowadniania czegokolwiek. Masz moc, by podejmować decyzje, które prowadzą cię tam, gdzie tylko zechcesz. Wszelkie historie mężczyzn w rodzie, którzy musieli walczyć o swoje istnienie, tłumić uczucia, być silni kosztem siebie. Ci, którzy byli zagubieni w swoim gniewie, zostały całkowicie zakończone, a ty nie przynosisz żadnego z tych programów. Wszelkie wzorce walki, odrzucenia, emocjonalnego chłodu, bycia twardym i niedostępnym, w których wrażliwość była słabością, zostały zakończone. W tobie zaczyna się nowy rozdział męskości. Męskości silnej, ale nie agresywnej. Męskości spokojnej, ale nie biernej. Męskości, która potrafi prowadzić. Męskości, która nie musi dominować, by być szanowana. Męskości, która wspiera, a nie kontroluje. Męskości, która nie boi się łagodności, która nie musi zamykać serca, lecz czerpie z mądrości, zaufania i miłości. Męskości, która widzi wartość w byciu sobą, prawdziwym, czułym, świadomym. W tobie jest spokój, jest siła, jest prawda. Mój ukochany synku, dla mnie zawsze będziesz moim małym chłopcem, ale mam pełne zaufanie do twojej mądrości, decyzji i drogi. Działaj i realizuj swoje marzenia. Wierz w siebie i idź przez życie z podniesioną głową, a ja zawsze będę blisko, tuż za tobą, z otwartym sercem, z dumą, z miłością. Jestem przy tobie, gdy potrzebujesz wsparcia, odpoczynku, przytulenia. Jestem, by przypomnieć ci, że jesteś ważny i widzialny, kochany i wystarczający.
Daję ci miłość, która daje przestrzeń. Miłość, która widzi twoją wielkość i wspiera cię w niej. Podążaj swoją drogą, synku. Podążaj swoją prawdą. Podążaj swoją radością i pasją. Jesteś dokładnie tym, na którego świat czekał. Masz prawo być sobą. Masz prawo wybierać, tworzyć i doświadczać życia po swojemu. Masz wolną wolę i to ona czyni cię twórcą twojej rzeczywistości. Twoje myśli mają moc. Uczysz się kierować je świadomie, z intencją i spokojem. Twoje decyzje mają znaczenie. Jesteś odpowiedzialny i przychodzi ci to z łatwością, bo masz pełny wpływ na swoje życie. Twoje działania mają sens, a każde słowo ma wartość. Twoja siła nie wyklucza delikatności. Pamiętaj, synku, jesteś tu nie po to, by udowadniać swoją wartość, ale po to, by wyrażać swoją prawdę, by cieszyć się życiem, tworzyć, doświadczać i odkrywać. Doświadczasz życia w radości, spokoju i pełni, bo wtedy jesteś najbliżej swojej prawdziwej istoty. Nie przyszedłeś ratować świata. Przyszedłeś współtworzyć go z miłością, świadomością i pasją. Nie musisz spełniać cudzych oczekiwań. Wystarczy, że jesteś sobą. Jesteś istotą pełną mocy. A twoja moc nie rodzi się z przewagi, ale z autentyczności. Jesteś odważny. Jesteś sprawczy. Wiesz, czego chcesz i dążysz do tego. Twoje serce to twoja intuicja. Twoje życie to przestrzeń do wielkich rzeczy. Twoje myśli są jasne i spójne. Twoje emocje są narzędziem zrozumienia, a nie przeszkodą. A twoja droga świadoma, odważna i piękna. Jesteś mężczyzną nowego świata. Odważnym, spokojnym, wspierającym i wolnym. Nie musisz grać roli twardego, zamkniętego wojownika. Jesteś mężczyzną, który potrafi kochać siebie i innych. Który wie, że łagodność i granice mogą iść razem. Ty i mężczyźni, którzy przyjdą po tobie, nie będziecie już walczyć o prawo do emocji, wrażliwości i bliskości. Wasza męskość jest nowa, pełna godności i szacunku, zarówno dla siebie, jak i innych. Tworzycie relacje oparte na wzajemności, zrozumieniu i równowadze. Nie ma już miejsca na agresję, dominację czy odrzucanie siebie. Jesteście wspierani, kochani, szanowani. Jesteście wolni. Każdy z was jest mistrzem swojego świata, pełnym odwagi, spokoju, pasji i mądrości.
To męskość zakorzeniona w szacunku do siebie i do innych, pełna godności i wewnętrznego spokoju. Bez maski twardości, bez potrzeby walki czy dominacji. Ty, mój synku, i mężczyźni, którzy przyjdą po tobie, jesteście nowym pokoleniem mężczyzn.